Można wyodrębnić też fazy uzależnienia od narkotyków, alkoholu, od innych substancji psychoaktywnych, od pewnych zachowań. Bardzo też głębokie są dziś i powszechne uzależnienia, które są bezsubstancyjne. Właśnie uzależnienie od hazardu, od zakupów, od pracy. Można wyodrębnić takie fazy, fazę inkubacyjną, taką fazę inkubacji, kiedy jeszcze ona jest jakby w ukryciu. To są takie czynniki doprowadzające do uzależnienia. Ta faza mm, może mieć początek we wczesnym dzieciństwie, takiej skłonności do inicjacji, do inicjacji narkotykowej czy, czy używania jakichś substancji. Taki czas wylęgarni, jak w chorobie zakaźnej, inkubacja. Co sprzyja właśnie takiej inkubacji? No, rozbita rodzina, brak ojca, matki, przemoc fizyczna w domu, psychiczna przemoc, seksualna, przemoc przez zaniedbanie. Oczywiście to jakby nie, nie decyduje o tym, ale może przyczyniać się, robić jakiś grunt do tego, że mogą wystąpić później takie zachowania u, u młodego człowieka. Bieda materialna, zdemoralizowane środowisko, w którym się wzrasta, zaniedbanie wychowania, ubóstwo wartości, brak prawidłowych wzorców, brak jakich, jakichś alternatyw rozwoju fizycznego, psychicznego, duchowego, uzależnienia pokoleniowe, o na przykład traumy, urazy także, choroby fizyczne, psychiczne, A D H D, D D A, borderline. No, bardzo, bardzo wiele czynników może wpływać na taką tą fazę jakby przedwstępną fazę inkubacji, czyli czynniki doprowadzające do uzależnienia. Nie determinujące oczywiście, ale doprowadzające.